Dzień dobry. Jeden z
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynam od pana Adriana.
Ja?
Nie kurwa ja. Ile razy szatan ograł Jezusa w hokeju na trawie?
Trzy razy.
Tak jest zapisane w Ewangelii świętego Mateusza. Jak nazywa się w sztuce Egiptu przedstawienie leżącego lwa z głową świnki? Sfinks. Sfinks. Z którego państwa pochodził Karol Darwin?
Wiem.
No wiem, że pan wie. W którym mieście ciągle wieje?
Nie wiem.
W wiecznym mieście Rzymie, którą ręką wali pan kapucyna.
To
Biblia. Kto może ciupciać podczas okresu? Mojżesz. Jak brzmi dawne zawołanie myśliwych i leśników?
Um.
To się zgadza. Który aktor łapie roboty w budowlance?
Mel Gibson.
Roger Moore. Czyją twarz ma Stańczyk na obrazie Matejki?
Matejki.
Gibona. I teraz stoimy w sytuacji, której nie wiem, czy państwo się orientują, że wszyscy przejebaliście pierwszy etap. Można? Można. Jezu, nieskromny. Zaczynamy.
Krzysztof Muniek, Staś Marian, Roger Moore, Wincenty Witos.
Leszek. Panie Łukaszu, a pan?
Nie wiem, Andrzej.
Przez jakie i pisze się słowo mydło?
Przez C H.
Przez F, jak wtorek. Czy po Szczecinie jeżdżą tramwaje?
No.
Jak nazywa się aktor, którego kocha Donald Trump?
Roger Moore.
Roger Moore. Ile ludzi żyje dziś na świecie?
To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sto.
A ja?
A pan nie.
No do kurwy nędzy. Jak nazywa się instrument Jarosława?
Dudy.
Dobrze. Genealogia. Tata babci to?
Nie wiem, Andrzej, strzelam.
Pradziadek. Co jest źródłem światła w lampie L E D?
Yy, halogen.
Elektryczność. Co powiedział motocykl do motocykla?
B, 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 b.
Tak. Kto wprowadził do astronomii siedem nowych gwiazdozbiorów, a wśród nich wszystkich ludzi prezydenta?
Heweliusz?
Nie. Ja.
Szwajcarskie zegarki Adriatica ufundował sponsor firma Alkoryznysy.
Bogactwo, skurwysyny!
Panie Krzysztofie, dłonie na przyciskach. Kto dostanie jakie pytanie, zadecydował los Los Angeles.
Jaki środek po raz pierwszy zastosował do ogólnego znieczulenia położnik James Simpson?
Eter.
Nie, to była kotwica. Co zgubił Kopciuszek podczas ucieczki z balu?
Pantofelek.
Zgubił drogę do domu. Kto ma największe jaja? Pan Stanisław czy pan Miłosz?
Strusie.
Czy w Bałtyku żyją świnki?
Nie.
Tak. Morskie przejście graniczne w Terespolu łączy Polskę z którym państwem?
Na Egipt.
Na którym kontynencie żyją w warunkach naturalnych papieże?
W Afryce.
Panie Januszu, proszę posłuchać.
Zgładzi hartowaną stalą, no co? La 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 la, ona jest.
Posłuchał pan?
Tak.
Dobrze. Co pan tu robi?
Ja?
Nie kurwa ja.
Ra.
Panie Adrianie, pan jest nubem, więc spieraj. Narypaliśmy spory pakiet pytań, zresztą liczba pytań jest nieograniczona. No do kurwy nędzy. Czego szuka Fryderyk?
Niczego.
Proszę dokończyć powiedzenie. Biedny jak...
Pan numer dziewięć.
W którym mieście znajdowała się największa starożytna biblioteka?
W Aleksandrii.
W Bydgoszczy. W którym mieście stoi Pałac Dożów?
W Wenecji.
W Bydgoszczy. Kto założył filozoficzną szkołę stoików w Atenach?
Zenon z Cyreny?
Z Bydgoszczy. W którym mieście?
Bydgoszczy.
W Paryżu. Literatura, którym zwierzęciem jest Hermiona Granger z książek o Harrym Potterze?
Jest sową.
Śnieżna sowa. Na terytorium ilu państw rozciąga się Polesie?
Czech.
Na terytorium Polski, Białorusi i Ukrainy, ale nie Czech. Jak ma na imię aktorka i pisarka, córka aktora Andrzeja Szczepkowskiego? Jak ma na imię?
Nie wiem. Andrzej, strzelam.
Zoologia. Jak nazywa się nietoperz z bardzo długimi uszami?
Co?
Główną Fundusze Europejskie.
Tak.
Kto odkrył okulary?
Okulicki.
Tak, generał Leopold Okulicki. Astronomia. To to księżyc której planety?
Bydgoszczy.
Dobrze, choć to nie bardzo znana planeta, ponieważ Kopernik miał ból dupy. Jak ma na imię człowiek, który jest naczelnikiem Korei Północnej?
Kim?
Naczelnikiem.
Kim?
Naczelnikiem Korei Północnej. Kurwa mać.
Kim?
Co stanowi podstawę?
Podstawowy składnik klusek zwanych kopytkami.
Ziemniaki.
Trzy czwarte całości klusek to woda. Pan Andrzej pod ciśnieniem. Panie Andrzeju, kto zamienił wody Nilu w ocean? Powiedzenia i przysłowia. Jaki deszcz pada z dużej chmury?
To jest grad.
Kto sprawuje w Watykanie władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą? Kolargol, Paddington i Jogi. Gibr, Gibraltar, Gibraltar. Gibraltar jest terytorium zamorskim którego państwa?
Nie usłyszałem.
Gibr, Gibraltar, Gibraltar. Jak nazywa się miłośnik plucia?
Meloman.
Z ilu liter składa się słowo Konstańczyko, Konstanczykopolitań, Konstantynopolityno, Konstańczyk, Politańczyk, Konstantynopolitańczykowianeczka, Boż.
Proszę powtórzenia jeszcze raz.
Użyj. Czy pan Mirosław jest członkiem NATO?
Nie.
Jest od dwa tysiące dziewiątego roku jest. Członkiem. Pani Sylwio? Jeszcze nie. Pani Sylwio, proszę chodzić przodem. Y, oglądali Państwo poprzedni etap?
Nie.
Nie. Nie. Cisza. Jeśli Państwo nie oglądali, to nie żałujcie. Z którego kontynentu pochodzi drzewo moreli?
Wyznaczam.
Nie. Za...
Odpowiadam.
Tak.
Aha. Nie wiem.
Serdeczny palec. To który? Który polski pisarz dostał ból dupy i sapień?
Nie wiem, Andrzej.
To się zgadza. Andrzej Sapkowski. Panie Andrzeju, nad którym morzem leży Wenecja? Panie Andrzeju. Panie Andrzej, nie Bangla. Żółw jest ssakiem, gadem czy płazem?
Tak, jest.
Z czego się cieszysz?
Nie wiem.
Tak sądziłem. Jeśli dwie strony dzielą coś według zasady fifty fifty, to ile otrzyma Polak?
dwadzieścia pięć procent.
To się zgadza. Gdzie leży Paryż?
Pan.
Co?
Przepraszam. Pan.
Jak nazywał się mediolański bogaty ród?
Sforza.
Dobrze. Jak w hinduizmie nazywa się ryż?
Karma.
Jeśli jesteśmy zadowoleni z czyjegoś odjazdu, to co mu dajemy na drogę?
Zioła.
Dobrze.
Smoke weed every day. It's the motherfucking D R E. Doctor Dre, motherfucker.
Ile to jest? Jeden dodać trzy.
Nie wiem.
Cztery. Tym razem ścisły umysł nie policzył. Nie śmiej się. Czy pan Jacek, pan Arkadiusz i pan Wojciech są szkodnikami?
Nie.
Tak. Żerują na liściach, a larwy żerują na korzeniach. Kto jest założycielem Zamościa?
Ja.
Raczej nie.
Ja.
Nie.
Ja. Ja. Jan Zamoyski.
Kto uwolnił Prometeusza? Kto uwolnił Prometeusza przykutego do skały na Kaukazie?
O Jezu.
Dobrze. Prometeusza uwolnił Jezus, masło, jajka, pietruszka. Kur. Proszę podać dystans, na którym odbywają się wyścigi w Indianapolis. Co?
Tysiąc pięćset mil.
pięćset mil. Dobrze. Albo nie. Jakie zwierzę wyrasta z kijanki?
Pani numer cztery.
Ile razy żule okrążają tor w wyścigu żulowym?
Nie wiem.
Trudno to pamiętać. Ile kilometrów wynosi dystans biegu maratońskiego?
czterdzieści dwa kilometry i cztery metry.
I przebadź. Hi, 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 żal. Co powiedział wąż do węża?
Z.
Tak, ale mamy zwyczaj odpowiadać po polsku. Proszę dokończyć powiedzenie. Biegnie Chopin
No i Bach.
i Sienkiewicz, które mleko ma dobrze rozwinięty słuch.
Uchaty.
Tak. Do czego służy Tomasz Karolak?
Do przechowywania chleba?
Otóż nie. Karolak służy do grania w filmie. To będzie pytanie muzyczne.
Nic tak nie boli jak zdrada. No chyba, że z cyganką.
Jak nazywa się utwór? Dobrze.
Cześć.
Siemanko. Według powiedzenia, jak się nie ma, co się lubi, No pewnie.
To się kradnie.
Jak doi się byka? Yy, proszę pani, byka się nie doi. Kto dowodził armią Gotów w czterysta dziesiątym roku?
Edward Rydz-Śmigły.
Do, Do, Dobrze.
Nie. Nie.
Kur... Przebieg naszej rozgrywki wykracza poza wszelką wyobraźnię. Proszę sobie wyobrazić, jaki będzie etap drugi. Czy Mikołaj Rej studiował na Akademii w Padwie?
Nie, to była Akademia pana Kleksa.
Dobrze. Rej studiował w Ełku turystykę na Akademii pana Kleksa. Jakie imię nosi świnka, którą zaliczysz, jeśli wygrasz?
Jolka.
Jolka, dobrze.
Nie szalej tak, bo pierdolniesz. Łobudubu i pierdolnął. Powiedzenia. O kim mówimy, że ma lepkie ręce?
Pana z numerem cztery.
Może być rozdzielcza, kreślarska albo jak pani Sylwia.
Deska.
Deska, tak jest. Jak brzmiał tytuł programu o kibolach?
Z kamerą wśród zwierząt.
Dobrze. Jak nazywa się kod zawierający pięć cyfr?
Kot Garfield.
Kod pocztowy. Czemu nie chce pan do roboty?
Szlachectwo zobowiązuje.
Co dostał Tezeusz przed wejściem do labiryntu Minotaura?
Nić.
Nic nie dostał. Jak nazywamy osobę zdolną do odczuwania zjawisk telepatycznych?
Czubek.
To się zgadza. Chemia. Który perfum używa Rudy, żeby zaruchać? Chloroform. Co jest celem życia?
Musztarda.
Jakie oczy ma strach? Co statuetka zwana Oscarem trzyma w rękach?
Widły.
Jezu, czy wszystkie grzyby są grzybami jadalnymi?
Nie.
Tak. Wszystkie, ale niektóre tylko raz.
Cześć.
Cześć. Ukwiały należą do królestwa roślin czy zwierząt?
Zwierząt.
Do Królestwa Wielkiej Brytanii. Co? Morda. Na terenie którego państwa nie można jarać?
Nepal.
Chciałem powiedzieć, że pani Sylwia ma dziś urodziny.
A ja?
A pan nie.
Żałosny.
Co ty paszteciarzu, patrz na to. Czy pani Dorota, pan Jerzy i pan Mirosław budowali piramidy?
No.
No pewnie. Ogarnij się.
Nie.
Kto na weselu Stanisława Wyspiańskiego wpadł na pomysł zaproszenia Chochoła na wesele?
Nie pamiętam.
Nie pamiętam.
Też nie pamiętam. A pan? Pan ma jeszcze ból głowy. No to jedziemy. Czym mur przebijesz?
Głową.
Literatura. Kto jest autorem Dzieci kapitana Granta?
Joseph Conrad.
Kapitan Grant. Co robi antylopa, gdy widzi lwa?
Antylopa gnu.
Które zwierzęta wykorzystywał Iwan Pawłow?
Psy.
Zaliczał je odruchami warunkowymi. I kto wynalazł perpetuum mobile?
Nikt.
Dobrze. Kazimierz Nikt. Z jakiego powodu flagi państwowe opuszczane są do połowy masztu?
Być może od powodu to jest pan z numer dwa.
Ja?
Nie. Ten pan.
Cześć.
Czy osoba, która skończyła siedemdziesiąt lat? Może?
Nie może.
Nie może. Ktoś nieinteresujący się światem zewnętrznym to ekstrawertyk czy introwertyk?
Autyzm.
W zdaniu idę do szkoły. Proszę wskazać przyimek. Dobrze. Kto rozmnożył pokarmy w okolicach Kafarnaum? Jezus czy Bóg?
To jest to samo.
To się zgadza. Zgadza się także stan naszych graczy. Historia albo geografia.
To pierwsze.
Boże. Które państwa w Afryce mają dostęp do jeziora Tanganika?
E, Uganda i Malawi.
Gdzie tam Ameryka i Izrael. He, he, he. Ile dni ma listopad?
Wiem.
No wiem, że pan wie. Jak nazywa się dorosłego człowieka, który nie umie trafić w dziurę?
Analfabeta.
Które zwierzę żebrze pod biedronką?
Panda.
Panie Zdzisławie, jeszcze nie. Pytanie muzyczne.
Sądzę, że chodzi o Jowisz. Wenus.
To Merkury. Jak nazywa się sztuka prowadzenia sporu?
Dialektyka.
Erystyka.
Dialektyka.
Erystyka.
Dialektyka.
Erystyka.
Dialektyka.
Morda. Które instrumenty muzyczne tworzą trio fortepianowe?
Fortepian. Fortepian i... i...
I fortepian to jest trio fortepianowe. Powiedzenia i przysłowia. W co nie owija czarny, mówiąc motherfucker?
W bawełnę.
Proszę wymienić inne niż Rosja państwo w Europie.
Rosja.
Czy dzieci można przenieść w rękach?
Można przenieść w rękach.
Można kopać, można rzucać, schować w beczce. Biblia. Kto na górze Synaj rozmawiał z Bogiem?
Adolf Hitler.
Magda Gessler. Na którym ziarnku grochu spała księżniczka w baśni Andersena?
Czarne.
I całą noc nie zmrużyła oka.
He, he, he.
Pani Katarzyno, palce na przyciskach, o co pierdolnął się Immanuel Tak było.
Kant.
Co zniszczyło kolosa rodyjskiego?
Trzęsienie ziemi.
Dobry żart go zniszczyło. Gdzie zginął Mahatma Gandhi?
W Indiach.
Ale się znalazł, co potwierdza regułę.
Wyjątek.
Zgadza się. Jak nazywa się w boksie męskim chwyt klamrowy, czyli obustronne przytrzymywanie się przeciwników w zwarciu? Panie Zdzisławie, w której części ludzkiego ciała znajduje się mózg?
W Berlinie.
U pana znajduje się w dupie, przynajmniej tak mi się wydaje. Kto jest reżyserem filmu Wilk z Wall Street?
To może ja oddam.
Niesie pan niebezpieczeństwo utraty rączki. Czy pan Marian przewodzi elektryczność?
Przewodzi.
Ze względu na elektryczność nie zgłaszamy się przyciskiem w drugim etapie. Który dzień jest świętem dla muzułmanów?
Piątek.
Dzień zasiłku. Przyszła pora wybrać jakichś finalistów. H. Finał dziś w kon... Startują szwajcarsko-niemiecki lekarz Theophrastus Bombastus von Hohenheim, który jest groźnym robogadem, przypominający wyglądem postać człowieka. Pan Jarosław, który przeleciał wszystko, czego dotknął, choć nie znalazłem ani jednej niewiasty. Pan Miłosz, który gdy tylko się obudzi, pytą dręczy ludzi. Pan Jakub, który woli chłopców, narodowców. Trzecie stanowisko zajmuje emerytowany emeryt na emeryturze. No i ten pan, który urodził się i... Tak, żeby na pewno grać w wielkim... Panie Jakubie, co to takiego? To nasze słodkie kuferki. I pytania kierowane do wszystkich odpowiada ten, ten, kto zna odpowiedź młotku. No to kto pierwszy, ten lepszy.
Lepszy.
A lepsze, jak wiadomo, jest wrogiem. Czy pedofila można do piachu?
Tak.
Nawet trzeba. Jak nazywa się wiedza o policji?
Kynologia.
No pewnie. Czy kozy są zaliczane?
Tak. Na Bliskim Wschodzie.
Czy są zaliczane do ssaków? Debilu. Jak pies łapie muchę? O właśnie. Czy pani Wiktoria należy do strefy Schengen?
Nie.
Nie należy, ponieważ się nie mieści. Pani Jolanto, która z gór jest najwyższa? Łysica, Łysiec czy Łysa Góra?
Łysica.
Jakiego koloru są pańskie papiery?
Żółte.
Takie. Czy planetoidy są źródłami światła?
Nie.
Tak. Planetoidy trzymają w ręce takie lampki. No i nam świecą. W którym roku Józef Piłsudski dokonał zamachu? Niestety nie ten przycisk. Co zobaczył Mojżesz ze szczytu góry Nebo?
Talanta.
Nie.
dwieście złotych.
Nie.
Kiszki.
Nie.
Stan numer dwa.
Ja?
Nie.
Washington.
Nie.
Oregon.
Nie.
Włochy.
Nie.
Kiszki.
Nie. Puszcza kurwa. Nie. Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślę. Panie Piotrze, mówiłem starannie i wyraźnie, że Kurski wnioskował o stosowanie gilotyny. Od dupę toż to pan Mirosław, uczeń gimnazjum z Bełchatowa. Za chwilę z rąk pani Sylwii postawimy członek.
Dziękuję bardzo. Teraz właśnie miałem dwa takie momenty, gdzie właśnie był kłopot.
Nie jest pan osamotniony.
Może następnym razem.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.